Krzywe grzewcze czy stała zastawa zasilania instalacji z pompy ciepła. Chciałbym dzisiaj omówić to, bo testowałem to już na swojej instalacji. Czytałem też dużo o tym i wiele instalatorów radzi, żeby używać krzywej grzewczej. Tak samo mi mówili, dopóki nie przyjechał do mnie fajny gościu, który mi omówił temat i powiem Wam, jakie mam po tym wnioski, bo już to testuję, pokażę Wam wykresy. Będziecie tutaj widzieć, jak to wygląda i no do jakich właśnie wniosków doszłem i ciekawie, do jakich Wy dojdziecie, bo może ja się w tym mylę. Tak więc zapraszam serdecznie.
I tutaj właśnie pokaże nam się wykres krzywej grzewczej. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. W dolnym mamy temperaturę powietrza z zewnątrz, czyli jeśli ona spada, to automatycznie nasza pompa będzie grzała mocniej, czyli więcej będzie prądu zużywała na to, żeby ogrzać nam w domu i zrobić wyższą temperaturę. Czyli po lewej stronie mamy temperaturę wody grzewczej. No i widzimy, że ta temperatura wody wzmacnia ze względu na to, gdy opada nam temperatura. To jest taki przykładowy tylko wykres, żeby Wam pokazać, o co chodzi. I ta pompa na przykład w większości naszych instalacji ma czujnik z zewnątrz, czyli jak na zewnątrz robi się zimniej, to pompa automatycznie więcej grzeje. I na pewno jest to system zautomatyzowany, który pozwala nam na samoobsługową działalność tej pompy, nie musimy nic robić i to działa świetnie. To by jeszcze lepiej działało, gdybyśmy mieli czujnik w domu. Jeśli na przykład temperatura w domu spada, to pompa automatycznie lepiej grzeje, szybciej grzeje. Ale ja Wam teraz pokażę inne rozwiązanie, które ręcznie ja sterowałem, czyli grzałem stałą temperaturą i ja za pomocą smartfona dopasowywałem sobie tą temperaturę i sami zobaczycie, czy to było dla mnie korzystne, czy nie. Na pewno było więcej pracy i swojego własnego czasu i wysiłku. I teraz pojawi nam się wykres z 11 grudnia, gdzie działała krzywa grzewcza i możemy zaobserwować, tam niestety po 20 do 22 chyba był jakiś błąd, czyli tego zużycia było jeszcze więcej, ale na tym wykresie możemy zaobserwować, jak temperatura na przykład o godzinie 14 podskoczyła powyżej 4 stopni, jak to zużycie spadało. Na pomarańczowo macie zaznaczone grzanie wody bieżącej, a reszta to jest do ogrzewania domu na żółto. I widzimy, jak z temperaturą to się wszystko zmieniało.
A teraz przejdziemy do wykresu z 26 grudnia, czyli z wczoraj. Tu była stała temperatura, którą ja manipulowałem i omówię Wam, dlaczego tak się działo. W nocy daję tą stałą temperaturę od 35 do 35 w zależności od temperatury na zewnątrz, dlatego widzimy te zużycie w tych rannych godzinach i nocnych były bardzo małe, a rano jak wstałem po 8 podwyższyłem i podwyższałem coraz bardziej, bo nas odwiedził brat z rodziną, a oni bardzo lubią ciepło, do 23 stopni i dlatego zwiększałem. I na przykład jak macie już o 12, to już to było grzane na 40 stopni, o 14 dałem już 40 albo 45, nawet dałem już, pamiętam, o 16 na 55 stopni, a później już jak tak było już gorąco w domu, to zmniejszyłem tą temperaturę, dlatego widać to zużycie energii było mniejsze, bo po lewej stronie macie ile kilowatogodzin zużyła ta pompa. Widzimy w tych godzinach między 16 a 17 bodajże, to prawie 6 kilowatogodzin na godzinę zużyła ta pompa. No i tak to właśnie wygląda. Już Wam mówię, do jakich wniosków doszłem. Musicie mieć tą świadomość, że ja mam kaloryfery i to powierzchnia tych kaloryferów jest mniejsza i na bank już wiem, że gdybym miał wszystkie klimakonwektory albo chociaż tańszy system, tańsze zwykłe kaloryfery, tylko większą powierzchnię, to bym zużywał mniej prądu. Dlaczego? To tak samo jak ktoś by sobie pomyślał, że ma podłogówkę, czyli ma dużą powierzchnię grzewczą, dlatego nie musi używać wysokich temperatur, bo jak widzicie, jeśli ja grzałem tą pompą na 55 stopni, to zużycie przy tej samej prawie że temperaturze było bardzo duże. I też można widzieć, że te stopnie trochę spadły, bo jak ta pompa dość mocno grzeje, to mocno też wydobywa dużo zimna z siebie i ta temperatura na zewnątrz spada niekiedy o 1,5 stopnia czy o 1 stopień. No i to są właśnie takie logiczne rzeczy, które możecie sobie pomyśleć, ale to już jest też dowód, że jednak na tych kaloryferach to się sprawdza. Tylko musicie mieć tą świadomość, że stary dom, nie musicie włożyć nowych kosztów, żeby wybudować ten nowy dom, ale znowu te koszty grzewcze będą większe, chyba że będziecie go modernizować. I tutaj Wam pokażę dwa wykresy, gdzie była używana krzywa grzewcza i dwa wykresy po tych, gdzie była używana stała temperatura o mniej więcej podobnych temperaturach zewnętrznych. I sami sobie porównacie, tyle że jeszcze między tymi dwoma wykresami nie robiłem tego systemu, że obniżałem trochę temperaturę na noc, żeby mi się lepiej spało, bo ja z mamą uwielbiamy to, że w nocy jest troszkę zimniej, a później w dzień cieplej.
A tutaj macie teraz te dwa wykresy, gdzie ja ręcznie ustawiałem stałą temperaturę. No i moim zdaniem to zużycie jest mniejsze, a jeszcze jak obniżam temperaturę w nocy, to one jeszcze bardziej wychodzi, ale potrzebuję jeszcze więcej czasu i analiz. Jestem ciekawy, co wy o tym myślicie. I serdecznie pozdrawiam pana Janusza, tutaj wykorzystałem jego zdjęcie w kotłowni, bo naprawdę zacnie to miał to zrobione i się zaraziłem tym, że ta pompa ciepła działa i sam mogę coś takiego zrobić u siebie. I moje wnioski są takie, że na pewno wygodniejszym jest krzywa grzewcza. Jak ktoś jeszcze ma krzywą grzewczą sterowaną do pokojowo, czyli temperaturę od pokoju, no to to jest świetna sprawa, to bym tego nie zmieniał. I może tą krzywę grzewczą można sobie też sterować, że na przykład na noc trochę ją obniżyć. A te testy, które teraz zrobiłem na zasadzie tego, że po prostu ten pan, który u mnie był, bardzo mądry i zacny, że tak powiem, dał fajne sugestie i dał dużo rzeczy, żeby wytestować. Ja robiłem to na tej stałej temperaturowej i moim zdaniem wychodzi to oszczędniej, ale jest też więcej zabawy z tym. Ale jestem ciekaw właśnie na wasze wnioski i sugestie. Czyli trzymajcie się, pozdrowienia, jeszcze wesołego nowego roku.